Ty kutasie. Ty gnoju.
Tam. Bydlak.
Ty pierdolcu.
Ty dupku.
Ty sukinsynu.
Jak się nazywacie? Tucker i Walker. Straciliśmy 3 walizki. Co w nich jest? Nie wasz zasrany interes. Ubrania, skarpetki i 100 milionów dolarów. Nic szczególnego. Travers ma urządzenie naprowadzające. Nie wymawiaj mojego nazwiska. Nazwiska. Tucker i Walker. Zginęły nam 3 sztuki bagażu. A zawartość? Nie twój zasmarkany interes. Obuwie, skarpetki i 100 milionów. Normalka. Na szczęście Travers ma odbiornik. Bez nazwisk.
Wasze nazwiska? Tucker i Walker. Zgubiliśmy 3 walizki. Co w nich jest? Nie twój interes. Buty, skarpetki, 100 milionów dolarów. Travers ma radiolokator. Bez nazwisk do cholery.
Nazwiska. Tucker i Walker. Panowie, zgubiliśmy 3 walizki. Co w nich jest? Nie twój interes. Buty, skarpetki, 100 milionów dolców, to co zwykle. Na szczęście chytrus Travers ma skaner. Bez nazwisk, psia krew.
Wasze nazwiska? Tucker i Walker. Zgubiliśmy 3 walizki. Co w nich jest? Nie wasza sprawa. Ubrania, skarpetki, 100 milionów, nic takiego. Travers ma radiolokator. Bez nazwisk. Nazwiska. Tucker i Walker. A więc Tucker i Walker zgubiliśmy 3 walizki. Co w nich było? Nie twojej babci zasrany interes. Buty, skarpetki, 100 milionów dolarów. Jak to w walizkach. Kolega Travers przytomnie zabrał ze sobą skaner. Po coś wymienił moje nazwisko.
Jak się nazywacie? Flip i Flap. Panowie Flip i Flap, zgubiliśmy 3 walizki. Co w nich jest? Nie twoja chrzaniona sprawa. Skarpetki, przybory toaletowe, 100 milionów dolarów, same drobiazgi. Travis wsadził tam nawet nadajnik. Do diabła, nie używaj mojego nazwiska.
Straciłem? Tak. Straciłem wszystko. Muszę iść. Postradałem? A pewnie. To moje ostatnie zadanie.
Tak? Jasne, że oszalałem. Jestem szajbniętym agentem.
Postradałem? Święta racja. Kompletnie mi odpierdoliło.
Czy mi odbiło? Tak. Żebyś wiedział. Jestem walnięty. Rozum. Ja straciłem rozum. Cały wydział A przepadł. Wystawiłeś cały ósmy wydział.
Zwariowałem? Czy zwariowałem? Chrzanię cię, Quaylen. Jesteś chorym psychopatą.